Faszyzm promuje ideę jedności narodowej pod silną władzą centralną, odrzucając zasady demokratyczne i prawa jednostki, priorytetowo traktując interesy narodu. Akcentuje militarny charakter i wywyższanie kultury narodowej. Faszyzm tłumi opozycję, używając propagandy i represyjnych metod. Ta ideologia również twierdzi o naturalności hierarchii społecznej i podporządkowania indywidualnych interesów dobru wspólnemu. Nazizm jako forma faszyzmu opiera się na ideologii rasistowskiej, twierdząc o wyższości rasy aryjskiej i wykluczając tych, którzy nie spełniają jej standardów. Stosował eugenikę do ulepszania rasy ludzkiej, usprawiedliwiając represje wobec niepożądanych grup. Nazizm był zbudowany na ideach ultranacjonalizmu i ekspansji, twierdząc o prawie silnych narodów do dominacji nad słabymi. Ta ideologia aktywnie wykorzystywała propagandę i przemoc do osiągnięcia swoich celów. Komunizm opiera się na wspólnej własności środków produkcji, gdzie dystrybucja zasobów odbywa się według potrzeb. W takim społeczeństwie nie ma klas, pieniędzy, własności prywatnej ani państwa. Ideolodzy komunizmu uważają, że to doprowadzi do eliminacji wyzysku i niesprawiedliwości społecznej. Podstawą komunizmu jest zasada: od każdego według zdolności, każdemu według potrzeb. Konserwatyzm, jak można wywnioskować z nazwy, skupia się na zachowaniu tradycyjnych wartości kultury zachodniej. Jego zwolennicy wspierają instytucje rodziny nuklearnej, zorganizowanej religii, armii i własności prywatnej. Ta ideologia jest również zorientowana na stabilność i porządek w społeczeństwie, uważając, że gwałtowne zmiany mogą prowadzić do chaosu. Konserwatyści podkreślają znaczenie dziedzictwa historycznego i uważają, że doświadczenia przeszłości służą najlepszym przewodnikiem przy podejmowaniu decyzji. Sprzeciwiają się nadmiernej ingerencji państwa w prywatne życie obywateli, preferując naturalny rozwój społeczeństwa. Liberalizm jest uważany za jedną z najbardziej wpływowych ideologii we współczesnej historii. Jego podstawy obejmują ochronę praw jednostki, odpowiedzialność rządu przed narodem i równość wszystkich obywateli wobec prawa. Liberalizm również broni wolnych rynków, wielopartyjnych wyborów, podziału władzy, sekularyzmu i zakotwiczenia podstawowych praw w konstytucji, takich jak wolność słowa, zgromadzeń, wyznania i prawo do prywatności. Kapitalizm to system ekonomiczny oparty na prywatnej własności środków produkcji, którego celem jest osiąganie zysku. Główne elementy kapitalizmu to konkurencja, podział pracy, wolny rynek i interakcje społeczne poprzez dobrowolną wymianę.
Stymuluje innowacje i wzrost gospodarczy dzięki osobistemu zaangażowaniu przedsiębiorców w sukces. Socjalizm łączy różne podejścia, ale w klasycznym rozumieniu zakłada kolektywną własność środków produkcji, samorząd pracowniczy i demokratyczne zarządzanie. Współczesne formy socjalizmu skupiają się na redystrybucji bogactwa, wysokim opodatkowaniu bogatych, nacjonalizacji kluczowych sektorów i własności publicznej. Feminizm dąży do osiągnięcia równości płci w sferze politycznej, ekonomicznej, społecznej i osobistej. Walczy ze stereotypami płciowymi i dąży do równych możliwości edukacyjnych i zawodowych dla kobiet. Ta ideologia podkreśla znaczenie udziału kobiet w procesach decyzyjnych na wszystkich poziomach społeczeństwa. Anarchizm opowiada się za stworzeniem społeczeństwa bez struktur władzy, gdzie zarządzanie odbywa się poprzez dobrowolne stowarzyszenia. Odrzuca wszelkie formy przymusu i hierarchii, uważając je za przeszkodę dla wolności. Anarchiści wspierają ideę samoorganizacji i solidarności, proponując zastąpienie tradycyjnych instytucji państwowych strukturami poziomymi. Ta ideologia również kładzie nacisk na osobistą odpowiedzialność i wzajemną pomoc jako podstawy interakcji społecznych. Moderatyzm trzyma się poglądów mieszczących się w społecznie akceptowalnym spektrum, tak zwanej oknie Overtona. Umiarkowani często pozostają politycznie obojętni, choć mają ogólne zrozumienie procesów politycznych. Ta ideologia woli unikać skrajności, znajdując kompromisowe rozwiązania między różnymi nurtami politycznymi. Umiarek wspiera stopniowe zmiany, które minimalizują ryzyko konfliktów społecznych. Syndykalizm, będący odgałęzieniem socjalizmu, postrzega związki zawodowe jako główne narzędzie osiągania celów socjalistycznych. Wspiera tworzenie syndykatów pracowniczych, organizowanie strajków i innych bezpośrednich działań, aby osiągnąć postkapitalistyczne społeczeństwo zarządzane przez syndykaty. Korporacjonizm zakłada organizację społeczeństwa według kierunków zawodowych, gdzie państwo, pracodawcy i pracownicy wspólnie regulują gospodarkę. Ma to na celu uzgodnienie interesów wszystkich stron dla efektywnego zarządzania. Taki system kładzie nacisk na współpracę między różnymi grupami społecznymi, aby uniknąć konfliktów. Korporacjonizm często jest postrzegany jako alternatywa dla wolnego rynku lub scentralizowanego planowania. Libertarianizm stawia na pierwszym miejscu wolność jednostki, minimalizację ingerencji państwa i ochronę podstawowych praw, takich jak wolność, równość wobec prawa i prawo własności. Akcentuje ideę samorządności i dobrowolnej interakcji między ludźmi. Libertarianie opowiadają się za deregulacją gospodarki i zmniejszeniem roli państwa we wszystkich aspektach życia.
Separatyzm lub secesjonizm dąży do tworzenia niezależnych państw lub rządów, oddzielonych od istniejących struktur. Jego zwolennicy mogą uzasadniać swoje żądania przyczynami kulturowymi, etnicznymi, historycznymi lub ekonomicznymi. Separatyzm często towarzyszy napięciom i konfliktom z władzą centralną. Mimo to bywa postrzegany jako sposób wyrażenia siebie i ochrony unikalnej tożsamości określonych grup. Ekologizm lub polityka zielona czyni naturę kluczowym czynnikiem w rozwoju społecznym, kładąc nacisk na recykling, redukcję emisji dwutlenku węgla i zapobieganie zanieczyszczeniu środowiska. Również opowiada się za przejściem na odnawialne źródła energii i zrównoważonym wykorzystaniem zasobów naturalnych. Ekologiści podkreślają konieczność edukacji i zwiększania świadomości ludzi na temat problemów środowiskowych. Populizm odwołuje się do masowych interesów, twierdząc, że polityka powinna odzwierciedlać wolę narodu. Dzieli społeczeństwo na lud i elity i często ma antyestablishmentowy charakter. Populizm może przyjmować zarówno prawicowe, jak i lewicowe formy w zależności od dominujących oczekiwań społeczeństwa. Republikanizm broni formy rządów, w której władza należy do obywateli i nie jest przekazywana dziedzicznie, przeciwstawiając się monarchii. Kładzie nacisk na zasady równości wobec prawa i politycznej odpowiedzialności władz przed narodem. Republikanizm opowiada się za demokratycznym zarządzaniem poprzez wybieralne organy odzwierciedlające wolę obywateli. Ta ideologia również podkreśla znaczenie udziału każdego obywatela w życiu politycznym społeczeństwa. Progresywizm stawia na pierwszym miejscu postęp społeczny, uważając, że przeszłość nie powinna być przeszkodą dla zmian i występuje jako przeciwieństwo konserwatyzmu. Progresywiści dążą do eliminacji niesprawiedliwości społecznych i dyskryminacji poprzez reformy. Ta ideologia wspiera wprowadzanie nowych technologii i idei w celu poprawy jakości życia. Również kładzie nacisk na zrównoważony rozwój i równe szanse dla wszystkich. Imperializm wspiera rozszerzenie wpływów państwa, często poprzez środki wojskowe, usprawiedliwiając to korzyściami dla kolonizowanych terytoriów. Jego zwolennicy twierdzą, że taka polityka sprzyja rozprzestrzenianiu cywilizacji i postępu. Historycznie imperializm był związany z konkurencyjną walką potężnych państw o dominację światową. Egalitaryzm promuje równość jako kluczową wartość, opowiadając się za jednakowymi prawami i równym traktowaniem obywateli. Ta ideologia twierdzi, że nierówności społeczne i ekonomiczne są sprzeczne z zasadami sprawiedliwości.
Egalitaryści dążą do stworzenia społeczeństwa, w którym dostęp do możliwości nie zależy od pochodzenia czy statusu. Również wspierają inicjatywy mające na celu eliminację dyskryminacji i przywilejów. Transhumanizm skupia się na wykorzystaniu technologii do pokonania ludzkich ograniczeń, dążąc do ulepszenia umysłu, ciała i osiągnięcia nieśmiertelności. Jego zwolennicy postrzegają postęp naukowy jako drogę do stworzenia nowego poziomu ludzkiej egzystencji. Transhumaniści wierzą w możliwość pokonania chorób, starzenia się i innych biologicznych ograniczeń. Ta ideologia również stawia pytania o moralne i etyczne aspekty stosowania technologii. Komunitaryzm podkreśla znaczenie wspólnoty jako podstawowej jednostki społecznej, krytykując skrajności indywidualizmu i proponując równowagę między lewicowymi i prawicowymi poglądami politycznymi. Uważa, że interesy społeczne powinny stać wyżej niż osobiste, jeśli są sprzeczne z dobrem wspólnym. Komunitaryści opowiadają się za rozwojem lokalnych społeczności jako podstawy budowania zrównoważonego społeczeństwa. Ta ideologia również kładzie nacisk na odpowiedzialność społeczną i solidarność między obywatelami. Autorytaryzm charakteryzuje się scentralizowaną władzą, tłumiącą wolności i wymagającą pełnego podporządkowania władzom. Taki system zarządzania często opiera się na strukturach siłowych i tłumieniu opozycji politycznej. Autorytaryzm często jest usprawiedliwiany koniecznością utrzymania porządku i stabilności w społeczeństwie. Jednak krytycy uważają go za zagrożenie dla praw i wolności obywateli.